Szukasz samochodu? Nie masz czasu na ciągłe przeglądanie ogłoszeń? LZX.pl pomoże. Za jedno sprawdzanie zapłacisz 1/10 grosza. Będziemy wyszukiwać i sprawdzać za Ciebie, czy pojawiły się nowe oferty i damy Ci natychmiast znać. Ty zajmiesz się innymi ważnymi rzeczami, a my zadbamy o to, by nie ominęła Cię żadna okazja. Pokażę Ci, jak szukać. Wejdź na przykład na Otomoto czy inny serwis, na którym szukasz samochodu i chcesz go tam znaleźć. Wypełnij wszystkie parametry. Znajdź wyszukiwania i ważne jest, żebyś posortował od najnowsze. LZX.pl służy do monitorowania, czyli sprawdzania nowo pojawiających się ogłoszeń. Jeśli masz już tutaj wszystko fajnie wyklikane, pojawiają się wyniki, wtedy potrzebujesz skopiować link i wkleić go do aplikacji lub na stronę lzx.pl. Przechodzimy na LZX, dodajemy nowe wyszukiwanie. W tym miejscu wklejasz link, który skopiowałeś z przeglądarki, sprawdzamy, wczytują się oferty, które zostały nowo znalezione. Zmieniasz nazwę. Jeśli masz dużo wyszukiwań, to ważne jest, żeby je umieć rozpoznawać. Następnie zdecyduj, jak często chcesz sprawdzać, jak bardzo zależy Ci na tym, żeby być na bieżąco. Możesz sprawdzać co 15 minut, co 2 minuty, co 12 godzin, w zależności od tego, jaką masz potrzebę. Jeśli sprawdzasz co 2 minuty, potrzebujesz 420 sprawdzeń. Możesz też zmienić godziny, w których wyszukujemy. Mała jest szansa, że o 3 w nocy doda ktoś super ofertę ekstra samochodu, ale jest taka szansa. Także zmiany zostały zapisane i już teraz będziesz dostawał powiadomienia na telefonie czy w inny sposób, jaki wybrałeś i wszystko jest gotowe. Będziemy sprawdzać na Ciebie, jeżeli ustawisz co 2 minuty, to co 2 minuty będzie sprawdzane Twoje wyszukiwanie. Więc wtedy szansa na złapanie super okazji jest dużo większa niż kiedy robisz to sam, kiedy masz wolny czas. Jeśli masz pytania, coś jest niejasne, napisz. Zapraszamy Cię do odwiedzania naszych stron informacyjnych.